Teraz pomódlmy się w intencji naszych najbliższych sąsiadów. <clears throat> Niech sąsiada mego niebliźniego licho trzaśnie, niech mu nowe B M W co chwilę gaśnie, żeby go nie było stać na żadne raty, żeby mu komornik wjebał do chaty. Niech mu się w życiu nigdy chujowi nie powodzi. Niech go zwolnią, żeby do roboty nie chodził. Żeby żona tego skurwysyna zdradzała, żeby dawała mi swojego ciała. Oto moja modlitwa w intencji sąsiaducha, żeby diabeł w piekle ciągle go ruchał. Amen.